Witam Was w kolejnym filmiku. Rozpoczynam dla Was vloga i będę nagrywała w tym, myślę, że cały tydzień, ale nie wiem, czy będę nagrywała codziennie, czy mi się uda nagrać taki tydzień z nami, czy przynajmniej coś około tygodnia. I zaczniemy sobie od testeru z Mają. Otworzę jej dzisiaj przysmaki z Hilton. Są to miękkie kiełbaski o smaku kaczki. Poproś. Kiełbaska jej smakuje. Także tester zaliczony. Jeszcze Wam pokażę skład. Dzisiaj nagram Wam z Tosią tester truskawki liofilizowanej. Pozostałe świnki już jadły i wręcz ją uwielbiają. A Tosia jeszcze nigdy chyba nie próbowała, z tego co pamiętam. Dlatego dzisiaj jej dam, żeby przetestowała. Znaczy dam oczywiście wszystkim świnkom, ale tak jak mówię, dla niej to będzie jako tester tylko, ponieważ ona tego nie jadła jeszcze. Już wyciągnęłam, oczywiście Mela pierwsza będzie jadła, bo Mela kocha truskawki liofilizowane, bo takich to nie. Sprawdzimy, czy to się posmakuje. Gdzie mam więcej kawałków. No tak, oczywiście wszystkie świnki wzięły i ostatnia Tosia, no bo ona jest najmłodsza, no i wiadomo, że pierwszeństwo jednak mają pozostałe świnki. Mela w tym stadzie rządzi. Ale widzę, że wszystkim smakuje. Przepraszam Was za odgłosy w tle, ale to za oknem. Wszystkie dziewczyny zajadają. Dzisiaj przyszła do mnie paczka. Jest to coś, co zamówiłam dla siebie, ale związanego ze zwierzakami, a głównie z pieskami, z Mają i z Sonią. I zaraz Wam oczywiście pokażę, co to jest. Już Wam pokazuję. Może tak będzie szybciej. Jest to koszulka z wizerunkiem moich piesków, Maja i Sonia.
Prezentuje się świetnie. Nie sądziłam, że to będzie aż taka podobizna, że to będzie tak widać, że to są one. Bardzo mi się podoba. Zaraz rozłożę tą koszulkę i Wam pokażę, jak to wygląda. Tak się prezentuje po rozłożeniu. Jest naprawdę piękna. Wizerunek tych piesków. Nie no, cudownie to wygląda. I sądziłam, że one będą aż tak podobne, że jak tylko spojrzę, to od razu widzę, że to są pyszczki Mai i Soni. I jeżeli nie zapomnę, to napiszę Wam nazwę sklepu, z którego to zamawiałam, ale zobaczymy może po etykiecie. Etykiecie może tu jest coś. Chyba Coco Shop, ale nie jestem pewna, więc jeszcze Wam gdzieś napiszę nazwę, gdyby ktoś był zainteresowany. Ja chyba zamówiłam S-kę, tak rozmiar S. Tak wygląda bluzka, którą kupiłam z wizerunkiem piesków. Jest naprawdę bardzo przyjemny materiał, sto procent bawełny. Jeszcze ją tak bardziej Wam może pokażę w pełnej okazałości. Mam dla Zuzi arbuza.
Raz, dwa. Raz, dwa, trzy na dwa było. Zmierzyłeś? Tu by było ze trzy. Jeszcze będzie ze dwa.
Chodź, Zuzia. Tutaj pójdziesz, chodź.
Co trzeba przerzucić, będzie deszcz.
Chodź.
No to żeby to zrobić, to będzie trzeba,
Jak widzicie, Zuzia bardzo lubi arbuzy.
Po tej ścianie pójdzie rura.
Zuzia, może sama sobie już poradzisz. Nie będę ci trzymać.
A, no tak, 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 to ma tak.
Wracamy z działki. Wróciłam do domu. Świnkom na obiad dałam natkę marchewki, którą mój tata wcześniej już przywiózł. Miałam ją w domu, więc prosiaki sobie jedzą teraz. To się, jak widzicie, bardzo się cieszy, że dostała jedzonko.
Jest teraz rano, ja zaraz będę wychodzić do pracy, a więc myślę, że już odezwę się do Was po powrocie. Jest teraz rano siódma piętnaście, więc muszę zaraz wyjść, żeby się nie spóźnić. No bo teraz mam na siódmą trzydzieści, wcześniej, jak pamiętacie, w poprzedniej pracy miałam na ósmą. A Maja bawi się swoim reniferem już od rana. Idziemy na wieczorny spacer z psiakami. Soniula już biega spuszczona. Maja też. Jeszcze jakichś kwiatuszków dużo rośnie. Soniusia, idziesz? Muszę pilnować Soni. Skoro ją spuściłam, nie można jej dogonić, tak biegnie. A dzisiaj fajna pogoda. Nie ma takiego gorąca. Poza tym jest już wieczór. Ja odpoczywam na działce, a tu trwa budowa. Na działce trwa budowa. Dla Zuzi będzie domek w tym miejscu. Ale to już Wam wszystko dokładnie opowiem, jak już będzie może gotowe, albo będzie coś więcej widać. O, tam Soniu się Wam pokażę jeszcze, widzicie? Sonia tam biega.
Dzisiaj przyszła do mnie paczka. Zamówiłam bransoletkę i zaraz Wam ją pokażę. Zobaczcie za chwilę. I tak wygląda bransoletka. Jest na takim cienkim sznureczku różowym. I są to dwie łapki psie, Maja i Sonia. Ja lubię delikatne bransoletki. To bardzo mi się podoba. Na stronie w ogóle z tego sklepu też była promocja, więc fajnie się złożyło. Teraz już łapki piesków będę miała przy sobie. Tak bransoletka się prezentuje na ręce. Odzywam się do Was wieczorem i chcę Wam powiedzieć, że nie wiem, co się dzieje z Tosią, ale coś jej dolega. Nagle zaczęła tak leżeć i popiskuje. No teraz stała, bo Lusia do niej podeszła. W ogóle inne świnki od razu zaczęły się nią interesować, kiedy ona tak leży. To one podchodzą do niej, interesują się nią. Ale widać, nie wiem, co jej się stało, bo wszystko było w porządku i nagle teraz wieczorem, a to jakby się źle czuła. Tam w tle widzicie, Maja sobie śpi. No i martwię się, bo nie wiem, co z Tosią. Co się tak nagle stało. Teraz poszła się napić. Tosia, co ci jest? Położyłam Tosię na kocyku, dałam jej przed chwilą lekarstwo. Nie wiem, czy ono jej pomoże, ale na pewno nie zaszkodzi. Pamiętam, jak raz był przypadek, że Melcię miałam chorą, kiedy jeszcze była chyba mała, albo po prostu bardzo młoda. I dałam jej wtedy Espumisan, jak ją bolał brzuszek. Właśnie na tego typu rzeczy u świnek, ale ja nie wiem właściwie, czy Tosi, czy u niej jest to samo, czy nie. No na pewno nie powinno jej to zaszkodzić, jeżeli to nie jest to. No i oczywiście zobaczymy, jak będzie się czuła jutro. Najgorzej będzie w nocy, jeżeli będzie się źle czuła, no bo nic nie można zrobić. A jutro będzie można na przykład iść do weterynarza z nią. Więc będzie już łatwiej.
Jeżeli chodzi o branie lekarstwa, to się brała po raz pierwszy w ogóle cokolwiek i była w ogóle bezproblemowa. Ona bez problemu, jak jej się dało do pyszczka, to wypiła. Wiecie, na zasadzie tak jak pieskowi, że dajecie strzykawkę pustą. Oby jej pomogło. Oby to było tylko to i ją puściło i po prostu nie bolał ją brzuszek. Nie wiem, czy zjadła za dużo, czy może jej coś zaszkodziło, bo wszystkim świnkom dawałam to samo. I wszystkie czują się dobrze, tylko Tosia się czuje źle. Dałam świnkom na kolację karmę suchą, ponieważ czytałam, że przy jakichkolwiek właśnie problemach z niestrawnością albo ogólnie z brzuszkiem, no to lepiej dać suchą karmę przeznaczoną dla świnek morskich. Tak jak widzieliście, dałam też jej lekarstwo. No i się okaże, czy będzie coś lepiej. Z tego, co dalej czytam, to jednak choroba, jaką rozpoznaję u Tosi, to bardziej jest przeziębienie. Wydaje mi się, że ona tak chrumka, bo może ma zatkane gardło, może, może ją boli, że jest to bardziej przeziębienie, więc czytałam, że warto jest, a ważne jest, aby w, te, w takim przypadku na przykład trzymać ją w ciepłym miejscu, czy na przykład zamknąć okno, żeby było cieplej w pokoju i podać witaminę C. Ja jej dałam karmę z witaminą C. Oczywiście, jeżeli się nie poprawi, to pójdziemy jutro do weterynarza na rano. Znaczy rano, no jutro po prostu. Odzywam się do Was następnego dnia, powiedzieć Wam o Tosi, że z Tosią jest już wszystko w porządku, dobrze się już czuję i właściwie już rano dobrze się czuła, także dość szybko jej przeszło, tak głównie się najgorzej czuła wieczorem i w nocy, a właściwie to już takim późnym wieczorem, tak w nocy, a na rano już jej przeszło i normalnie je wszystko jest w porządku, a także chciałam Wam w tym filmiku powiedzieć. Już wiedzieli, że Tosia wyzdrowiała. Ja już będę kończyć ten filmik. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych.